Trwa modernizacja ulicy Kościuszki w Działdowie. Niektórym mieszkańcom ten remont się dłuży. Burmistrz tłumaczy, dlaczego musi potrwać.
Pomimo niesprzyjającej pogody prace nad modernizacją ulicy Kościuszki trwają i tak naprawdę przebiegają one zgodnie z harmonogramem, aczkolwiek budowa była przez niewielki okres czasu wstrzymana na odcinku ulicy Jagiełły, ponieważ w czasie prac ziemnych zostały odkryte historyczne elementy palisady, średniowiecznej palisady, w miejscu, gdzie znajdowała się najstarsza brama miejska. Jest to okolice skrzyżowania ulicy Słowackiego z ulicą Jagiełły. Pale, które zostały odkryte, one zostały wydobyte. Tak naprawdę zostały wysłane do badań dendronologicznych, których zadaniem będzie ustalenie, z jakiego okresu czasu pochodzą, ile mają lat. Natomiast my dzisiaj na 95% jesteśmy pewni, że są to tak zwane umocnienia średniowiecznego miasta Działdowa. Po dokonaniu badań archeologicznych oczywiście również ziemia została sprawdzona pod względem znajdujących się innych zabytków, głównie ceramicznych. Prace te zostały wznowione i tak naprawdę jesteśmy w przededniu ukończenia wszystkich prac ziemnych związanych po pierwsze z budową kanalizacji deszczowej, ale także z wymianą istniejącej instalacji gazowej. I tutaj wielkie podziękowania dla Zakładu Gazowniczego, który bardzo sprawnie wykonuje tę pracę, oraz dla PGKiM-u, naszej komunalnej spółki, która przy okazji tej inwestycji wymienia na nowe całkowicie wodociąg. Rozumiem, że prace te są dużym utrudnieniem dla mieszkańców naszego miasta, dlatego chciałem raz jeszcze przeprosić, ale proszę mi uwierzyć, że w momencie, kiedy ta ulica zostanie oddana do użytku, a wiem, że to będzie w pierwszej połowie przyszłego roku, będą Państwo bardzo zadowoleni. Będzie to najpiękniejsza ulica, która będzie ciągiem ulicy Jagiełły i tak naprawdę następnie ulicą Kościuszki będziemy mogli dojechać, dojść do drogi wojewódzkiej 544 na wysokości parku Jana Pawła II.
Kierowcom i mieszkańcom ulicy Kościuszki i okolic życzymy cierpliwości. Już niedługo będzie to jedna z najpiękniejszych ulic miasta.